Wy mordy moje, tutaj Hunter Bright i oto nowa modyfikacja na kanale. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za to, że dobiliście 2000 lajków pod poprzednim filmem i oczywiście co 2000 lajków jest kolejna nowa modyfikacja. Oczywiście pamiętajcie o tym, że ja nie siedzę non-stop i nie monitoruję, nie mam żadnego podglądu na żywo, że widzę 2000 i od razu się automatycznie, tylko po prostu jak mam wolną chwilę, od razu siadam, publikuję film, udostępniam go na Facebooku i na mojej grupie, tak, na fanpage'u i na mojej grupie i w ogóle już wiecie. A jeżeli nie subskrybujecie albo już subskrybujecie, to zasubskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie i macie takie magiczne kółko zębate, kliknijcie po prostu na nie i włączcie informacje o przesyłaniu dla was nowych powiadomień, kiedy się pojawi nowy film. A dzisiaj mody na drzwi, czyli takie oto drzwi, proszę bardzo, nawet się przygotowałem, zbudowałem jakiś pseudodomek, w którym mógłbym wam pokazać, jak to wygląda. No i teraz tak, jeżeli chodzi o modyfikację, to mamy po prostu dwa pliki wgrania, tak, całą instrukcję macie w opisie, tam jak macie link do modyfikacji, to w niej jest również podane, co należy pobrać, żeby ta modyfikacja działała. Mamy tutaj różne, różne, przeróżne drzwi, ja sobie wezmę tylko jeszcze ten jeden przedmiot, żeby wam pokazać co i jak. I tyle z tych przedmiotów, które tu chciałem wziąć. No to dobra, to patrzcie, mamy sobie takie drzwi różne, różne, przeróżne. Pokażę ci, jakie są drzwi. Jest możliwość tworzenia drzwi, jest w ogóle coś niesamowitego. Jeżeli byśmy grali na jakimś survivalu czy coś, stworzenie takich drzwi, które by były tak zablokowane, żeby nikt nie mógł wejść, to by było coś dobrego. Także słuchajcie, wchodzimy sobie, prowadzę pierwsze drzwi, tak prawym przyciskiem myszy po prostu otwieramy, zamykamy. Słychać tak, jak się otwierają, jak zamykają. Jeżeli chodzi o drzwi, to mamy takie drewniane drzwi przesuwane. Przesuwają się, proszę bardzo, możemy sobie przejść, możemy sobie wyjść, możemy sobie przejść, wyjść w ogóle. Tutaj mamy drzwi otwierane na guzik. To są oczywiście ironowe, takie będę tak może pokazywał. To są drewniane szklane, a tu są żelazne szklane, tak? I żelazne szklane możemy otworzyć sobie tylko za pomocą przycisku lub za pomocą dźwigni. Czyli wszystko wiadomo. Przechodzimy sobie dalej, żeby nie gadać niepotrzebnie tutaj bez zbędnego pitolenia. Mamy drzwi również te więzienne. Czyli takie kraty z fajnym dosyć dźwiękiem. Oczywiście one też działają na dźwignię, ale już później nie będę pokazywał dźwigni. Możemy sobie otwierać tak drzwi, jak mamy. Czekajcie, tu będzie też działało. Tak, tu będzie też działało. Bardzo fajna sprawa. Drzwi pojedyncze, podwójne. To są drzwi laboratoryjne. One mi się też podobają, są mega. Patrzcie, jak one się otwierają. Jakbyśmy byli na jakimś, nie wiem, statku czy coś i otwierają nam się drzwi. Kurde, mega fajna sprawa. <laughs> Podoba mi się ta modyfikacja z tymi drzwiami. Dodaje nam przede wszystkim dużo różnych drzwi, które nam pozwolą projektować nasze budowle w Minecrafcie w taki sposób, że po prostu będą na przykład same wejście do nich będzie adekwatne. Tutaj mamy na przykład drzwi od fabryki.
Też kosmos, otwierane z góry i z dołu, tak? I se wchodzimy, normalnie wychodzimy, elegancko, proszę bardzo. Tu mamy drzwi typu shoji, to są takie drzwi japońskie, takie przesuwane, jak na przykład jest się w jakimś hotelu czy w jakiejś knajpce, są takie drzwi przesuwane z takimi jakby ala papierowymi wstawkami tutaj w te przekładki drewniane. Taki dźwięk jest, co? Każde drzwi mają tak naprawdę inny dźwięk. No oprócz tych, no te mają dobre. O, a te są mega, nie? <laughs> To są drzwi takie reinforced, czyli to są takie zabezpieczone coś ala powiedzmy, no takie, no jakbyś był takim, no powiedzmy, tym jakimś tam kosmonautą, to se otwierasz do swojej rakiety, proszę bardzo, zamykają cię i lecisz w rakietą w górę, normalnie do przodu od razu. Czekaj, czy chciałem coś sprawdzić? Czy od momentu, kiedy już zaczynam otwierać te drzwi, mogę... Tak, od momentu, kiedy już otwieram te drzwi, mogę już przez nie przejść. I dopóki tak naprawdę będą zakręcone, to można <laughs> Ale strollowałem, dobra. I słuchajcie, tu są kolejne drzwi, to i takie sobie przygotowałem tak na szybko, żebyście sobie zobaczyli, widzieli. Mamy różnego rodzaju trapdory, tak? Czyli te takie jakby drzwi w podłodze, tak? Mamy takie ślizgające się, no widzicie, że zrobiłem to taki domek nad ziemią. Też fajne. Mamy zwykłe takie, jak mieliśmy takie zwykłe trapdory, ja wam zaraz pokażę, o które mi chodzi. O te mi chodziło. O właśnie, o te zwykłe trapdory. Tak, jeżeli mieliście takie zwykłe drewniane, to teraz możecie sobie zrobić je z każdego innego drewna. Mi się wydaje, że robi się je tak samo jak zwykłe trapdory. Nie wiem, bo nie robiłem, szczerze mówiąc, tych drzwi i nie wiem, jakie są receptury, no tylko pokazuję, że są takie drzwi, tak, jeżeli chcecie sobie zobaczyć na game modzie, ewentualnie jeżeli będziecie mieli jakiegoś craft guide'a czy coś takiego, no ja na stronce nie mogłem znaleźć żadnych receptur, dlatego wam przekazuję, jak one wyglądają, tak jak właśnie pokazuję, tak, żeby nie było, że leniem jestem czy coś, po prostu tyle, ile widzę, tyle pokazuję, tak. Tutaj mamy takie kurtyna taka jakby, no taka zasłonka, tak, zasłonkę mamy. One się otwierają tylko w jeden sposób, tak? Jeżeli byśmy sobie położyli na przykład, nie wiem, po tej stronie, to one i tak będą się otwierały w tę stronę. Zaletą tej kurtynki jest coś takiego fajnego, że mamy tak naprawdę wszystkie kolory, jak jeżeli chodzi o wełnę, takie same znajdziemy z tą zasłonką, oczywiście otwierane podwójnie, pojedynczo i tylko z lewej strony się otwiera pojedynczo, jeżeli wchodzimy. No żeż kurde, no i ciężkie zamykanie jest ich, bo one się zamykają w taki jakby no troszeczkę dziwny sposób, bo jest taki tylko cieniutki pasek, którym możemy zamknąć. Co my tutaj... O, czemu mi się to rozwaliło? Już mi się odnowiło, dobra. <laughs> Tutaj mamy dosyć fajne takie mamy furtki, na przykład drewniane. Też jest całkowicie nowy. Oczywiście one się otwierają w zależności od tego, w którą stronę pójdziemy, to w tę stronę się one otworzą. Także to fajne. No i tu po prostu wejdziemy takie drzwi salonowe, tak? Tutaj mamy saloon door i tu mamy camo fence gate. No i tutaj mamy takie drzwi mediewalowe, czyli takie Po prostu duże, zamkowe, strasznie drzwi fajne. O, to jest mega sprawa, to co wam pokażę. Tylko zanim do tego przejdziemy, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Jakby ktoś sobie chciał stworzyć pole magnetyczne, proszę bardzo. Prawy przycisk myszy, masz zaznaczony obszar tak naprawdę. Możesz zaznaczyć taki obszar. Czekajcie, a jakby zrobić tak i tak? Nie, to tylko w jednej linii działa z tego co widzę. O, możesz sobie też takie pojedyncze stworzyć. I pojedyncze każde niszczyć, ale na przykład jakbyśmy sobie chcieli zrobić takie od takie, takie do takie, no to mamy, proszę bardzo. I możemy, już widzę fajny pomysł, żeby na przykład za pomocą takich drzwi można robić dodatkowe escape'y, tak? Takie uhuhu, <laughs> takie fajne schodzenie. Bardzo fajna sprawa. Tylko możemy to robić w jednej szerokości, tak? Żebyśmy pamiętali, że w jednej szerokości nie możemy zrobić. Możemy oczywiście zrobić drugą szerokość, tak? Tylko ona będzie w ten sposób wyglądała. No a jeżeli chodzi o jedną szerokość, za pomocą takiego duperelka Force Field Controller. Dobra. Te zamykamy. To jest fajna sprawa, bo to są drzwi garażowe, których nie możemy otworzyć rączką, a na przykład przyciskiem albo dźwignią czy coś takiego. One się same nie zamykają, tylko weźmiemy tak, pyk. W tym momencie się zamykają. <laughs> Drzwi garażowe. Jak budujemy takie drzwi garażowe? Już wam pokazuję. Bierzemy sobie po prostu zwykłe drzwi garażowe i możemy sobie, czekajcie, czy one będą się otwierały w ten sposób, jeżeli ja sobie wezmę na przykład tutaj. Tak, pojedyncze będą się otwierały i z każdą nową partią będzie tutaj po prostu pojawiał się tak jakby nowy klocek, który jest, no widzicie. One się tam chowają, tak o. Taki wąż, nie? <laughs> Także fajna sprawa, jak widzicie, no to jest po prostu jak na Bluetooth, nie? <laughs> Magiczne drzwi. Wchodzimy sobie dalej. No i tutaj może zamknę te drzwi, żeby nie było. Zamykamy drzwi, żeby było wszystko. Proszę mnie to... O, coś mi się trochę zepsuło. No, no trudno bywa. <laughs> To są bardzo fajne drzwi. O, skąd mi się to pojawiło? Dobra, mniejsza o to, nieważne. Coś mi się popsuło. Tutaj mamy drzwi, które możemy sobie wejść, takie trapdorowe, tak, takie powiedzmy a la submarine. No, zamknij mi. I jesteśmy w takim pomieszczeniu, które jest tak naprawdę... Tutaj zaczyna się cała przygoda z tą modyfikacją. Ja może sobie na początek wezmę, przygotuję tutaj troszeczkę, przygotowałem tych rzeczy. Wezmę sobie trochę tych rzeczy, zaraz wam pokażę, o co chodzi. I patrzcie teraz, nie? Tu mamy coś takiego jak Door Factory, tak? Czyli fabryka drzwi. Możemy sobie tworzyć własne drzwi, które mają taki sposób poruszania się, jak tylko chcemy, tak? Czyli na przykład mogą być rotacyjne, weźmy sobie opening time, no weźmy sobie na przykład 5, zobaczymy, co to będzie. Auto close delay, weźmiemy, że po 5 sekundach będą same się zamykały. Double door, może być, że double door. Redstone behavior, weźmiemy na przykład, że tylko na rączkę i dźwięk drzwi, na przykład powiedzmy, że chcemy zrobić sobie drzwi, które będą brzmiały jak Jakby te drzwi, jak te więzienne, tak? Tutaj wybieramy sobie na przykład, ja chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, kiedy sobie damy lapis lazuli jako obramówkę, tak? A jeżeli chodzi o górę i dół, tak, górną i dolną część drzwi, to będzie powiedzmy blok redstone'u. I tutaj zobaczmy, czy tak bez hasła da radę zrobić. Dobra, stwórzmy drzwi i mamy drzwi, proszę bardzo, one się nazywają, że to są rotating doors. O, czekajcie, bo tutaj widzę, że brzydko się... Czekajcie, weather clear. I mamy takie drzwi, które są z redstone'u. A widzicie. A one są bez hasła. Tylko czemu one tak szybko? Czekajcie, trzeba będzie troszeczkę edytować nasze drzwi. Bo ten delay... Nie wiem co oznacza ten delay, szczerze mówiąc. Także damy sobie 0 na wszelki wypadek. Ja zrobię jeszcze raz takie drzwi i zaraz coś sprawdzimy. Tutaj tak, no i powiedzmy, że 0 to jest ten klucz, tak? 0. O! I teraz nie mamy żadnego opóźnienia, tak? One sobie później się zamkną. Prawym przyciskiem myszy zamykamy, tylko musimy pamiętać o tym, żeby wpisać konkretne hasło, czyli na przykład 0 w tym momencie. Mamy zabezpieczone, tak? I powiedzmy, co byśmy sobie chcieli zrobić jeszcze, jeżeli chodzi o drzwi. No na przykład byśmy sobie chcieli zrobić, że rotating and sliding. Tak, takie po prostu mamy. Opening time to może powiedzmy sobie, weźmy, że 20, że będzie tak trochę dłużej się otwierało. Zaraz zobaczymy konkretnie, na czym polega te 20, jaka to jest różnica czasowa. Zrobimy sobie drzwi, które są z gąbki. Zrobimy drzwi <laughs> z gąbki. I one będą miały na przykład dźwięk, że są silent door, czyli że nie będzie w ogóle słychać, jak one się otwierają. Obramówkę zrobimy sobie z mokrej gąbki, <laughs> a górę i dół sobie zrobimy ze zwykłej gąbki i one też powiedzmy, że na przykład jest na 69 kod. Tak, i mamy drzwi, które są z gąbki. Proszę bardzo. 69. Wow, ale fajne. 69. <laughs> Gąbkowe drzwi. Widzieliście coś takiego? Mega sprawa. Tutaj naprawdę możemy się bawić tak, jak tylko chcemy. To będzie dobre, to będzie dobre. Zrobimy sobie może teraz Vanishing. O, to jest też super sprawa. To chciałem też sprawdzić. I na przykład zrobimy to, zrobimy dwie pary takich drzwi. Jedne zrobimy, że to jest jedna sekunda, albo nie, zrobimy piątkę, tak jak było. Dobra, trójkę. Będzie tak wyrównane. Silent może nie, Vanilla Door, nie wiem dokładnie, jak brzmi to. I teraz tak, zrobimy, że tu są Diamentowe. I tu będą na 0, ok. Tutaj zrobimy sobie jedne takie drzwi. A teraz chciałbym sobie zrobić opening time na przykład 50, żeby zobaczyć, jaka będzie różnica. Te same ustawienia, tak, czyli że będą znikały. Tutaj diamentowe i damy... Ok, mamy drzwi, które troszeczkę wolniej będą. Teraz tak, tutaj sobie sprawdzimy jedne drzwi, a tutaj sobie sprawdzimy drugie drzwi. I teraz tak, otwieramy jedne. Czemu nie działa? Cholera, zapomniałem chyba wpisać kodu na te drzwi. Także musimy je edytować. To bierzemy sobie Modify. Door to Modify, bierzemy sobie te drzwi. I tutaj dajemy na przykład kod. I Modify Door, dobra. I teraz możemy edytować, tak, jeżeli nam się coś nie podoba. O! Widzieliście? I teraz tutaj. Czemu nie działa też? Tylko ja zedytowałem te drzwi na 50, właśnie. I tu jest problem. Modify door, ale ja zrobię to, że tutaj door to modify i tutaj damy trójkę. O, i to są te drzwi, które chciałem sprawdzić. I one będą miały... Aha, tu mi się odnowiły, dobra, to <laughs> czekajcie, bo ja zapomniałem o tym, że są drzwi. O! I w ten sposób bardzo szybko się otwierają kolejne drzwi. Sprawdziłem też, bo prawdopodobnie też się pojawią takie pytanie, czy drzwi mogą oświetlać, tak? Dlatego też przygotowałem sobie bloki właśnie na przykład netherowe i glowstone'owe. Sprawdziłem to i niestety te drzwi nie oświetlają i zaraz wam to pokażę też. Tylko może sprawdźmy sobie Vortex. Może sprawdźmy sobie Pneumatic Door. Stwórzmy sobie takie netherrackowe, które będą miały tutaj i tutaj szybkę. No i oczywiście kod 0, create door, tak, mamy tutaj z Vortexem. Tak, tutaj wyniszczę. Może najpierw sobie zablokuję troszkę. Przepraszam, że tym materiałem. No zniszczmy, <laughs> kurde, trolujące drzwi teraz będę miał. Które po prostu mnie zniknęły. Ja myślałem, że one są, a ich nie ma. A nie, patrz, oświetlają. Myślałem, że nie oświetlają. A czekajcie, a może to dlatego, że... Sprawdzę w ten sposób, czy będą działały. Nie, nie oświetlają, tak, to było wszystko z dworu, czyli one są tak jakby przezroczyste i dlatego, gdybym sobie ustawił teamę To w tym momencie widzicie te drzwi są też... Wow! Ja to chcę zobaczyć, nie? Time. Czekaj, ja je wezmę na edycję, chodź, na warsztat je bierę. Daj mnie je na warsztat. Ty modify mnie tutaj, daj te doorsy. Ja chcę zobaczyć, tak 25 niech będzie. Modify door, daj mnie te doorsy. Tu sobie oświetlę trochę, żeby było widać. Tak o, dobra. I teraz sprawdzamy, czekaj, to były te modify doorsy? Zniszczmy to. 0. Wow! <laughs> Ale super sprawa. Świetne, słuchajcie, możecie pokombinować sobie po prostu sami, jeżeli chodzi o drzwi. Możecie robić różne, przeróżne drzwi tak naprawdę, jakie tylko chcecie. No po prostu mega, <laughs> mega fajna sprawa. Mi się podoba ta modyfikacja. Dajcie znać, jakie drzwi wy sobie stworzyliście, jakie kombinacje sobie zrobiliście. Możecie wstawiać screeny z waszych drzwi albo jakieś filmiki do mnie na grupę albo na fanpage'a. Zachęcam oczywiście do zapoznania się z linkami, które są w opisie, żeby dodawać mnie na Instagrama, na Snapchata, bo tam właśnie wstawiłem informację o tym na Snapchacie, że tworzę filmik, przygotowuję sobie materiał z tych drzwi, także śledźcie na Snapchacie, czasami wstawiam jakieś filmiki, co będzie kolejnego, żebyście już wiedzieli szybciej niż inni, żebyście lajkowali fanpage'a, tak, grupkę, nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem, jeżeli się podobało i kolejne 2000 lajków to jest kolejna modyfikacja. Także ja się z wami żegnam. Serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. I widzimy się w kolejnych odcinkach, które po prostu jak będą, to będą. Pamiętajcie, 7:14 zawsze jest jakiś odcinek u mnie na kanale. Ja się z wami żegnam, do następnego i trzymajcie się, yo!